Witajcie kochani w poniedziałek. Tu Meri.
I Mario. No i kolejny zestaw zdrapkowy. Zobaczymy, jak rozpocznie się nam tydzień. Mamy tutaj w tym celu rubiny, szafiry, wow zdrapkę, fortunę siedem i szery trzy siódemki.
Ty się chcesz jeszcze drapać, tak?
Tak, a dlaczego by nie?
<laughs> No dobra. No to
No niektóre uparciuchy trzeba przekonać do tego, żeby w końcu coś dały.
no zobaczymy, czy ten tydzień będzie, będzie udany.
No,
Od poniedziałku, od dzisiaj, czy coś dadzą.
fajnie by było.
No.
No to możesz rozpocząć dokładnie.
A ja. Dobra. To ja może wezmę wow zdrapka.
No to czekaj, czekaj, tutaj się bliżej. O.
Tak, ja tutaj sobie tu wszystko poradzę.
Tak, ja tylko o.
Mam z numerkiem dwudziestym trzecim. No i oczywiście wow szukamy albo niczym. Oj, zdrapeczko, daj coś na początek tygodnia. A co my mamy? trzydzieści cztery, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści jeden i jedenaście. I czy ja tutaj trafię? Tak, szesnaście, czternaście, pięćdziesiąt trzy. Ach, już się zaczyna.
No to już blisko jest.
pięćdziesiąt dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa,
Jak na razie się nic nie chce dopasować.
piętnaście, no, dziewiętnaście. No daj zwrocik, jesteś taka śliczna zdrapeczka, czterdzieści sześć,
Może być napis.
dwadzieścia cztery, no może być, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, jak ja nie mam tych dwudziestych, to lecą, lecą.
Nie musi być liczba.
O, i dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć i ostatni rząd. Znowu dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia osiem, no chyba wszystkie to dwudziestki mi dali. trzydzieści osiem i dwanaście obok. Oj, oj, oj. Chyba nie szukam co kontrolnych.
No nie ma sensu raczej.
Widzowie kochani widzą wszystko, także pusta.
No ja mam z dziewiętnastym numerem Fortunę siedem. I tu poszukamy sobie portfela albo siódemki.
No, oby.
A mamy tak. Mamy diamenty, kwiatka, perłę, słońce, narty, rower, kawę, Arbuza, palmę, no, ten portfel dajcie, brzosk, po, e, podkowa, przepraszam, balsam, awokado, ananas, chmurki, no gdzie te wygrywające, korona, w lotto, ja wiem, zegar, cytryna, plecak i ostatnie dwa to biedronka i wiśnie.
No nie wiesz gdzie. No. I <laughs> no, półmetek pusty.
Półmetek i na razie pusto.
<laughs> Nic nie ma. Teraz rubiny i szafiry z numerkiem dziewiątym. No oczywiście szukamy tutaj złota, a nie szafirów i skrzyni. Tak?
Dokładnie.
Dobra. I zaczynamy. Mamy tak, pięćdziesiąt, gdzie kontrole są?
Kontrolne, no tak jak w wow, pomiędzy.
O też.
Też trzeba uważać.
pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, no, no wszystkie takie, nie?
No dość wysoko. No dość wysokie.
I czterdzieści jeden, ojeju. A mamy czterdzieści siedem, trzydzieści sześć, szesnaście, trzydzieści osiem.
Za nisko.
<laughs> Teraz to znowu to będą inne.
Teraz za niskie.
trzydzieści dwa, pięćdziesiąt dziewięć, hmm, bliżej już.
Trochę bliżej.
trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, ojoj,
No całkiem blisko, ale nadal nie to.
dwadzieścia sześć, no jeszcze dwa, dwie linie. Oj, o, tutaj dwie stówy, <laughs> ale zobacz, obok jeszcze.
Oha. No blisko. Dokładnie.
Osiemnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia siedem. Tutaj mi się coś odsłoniło, ale nie znam się. dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt jeden i dwadzieścia dziewięć. No tutaj gdzie to było, co mi się tu odsłoniło?
No tu się odsłoniła kontrolna, ale, i,
Tu jest Y jakiś tak.
ale zapewne ta trzecia już jest inna. Znaczy druga.
No, no, na pewno. Dobra, nie będę szukała. Po co?
No to mi zostało jeszcze Shelly trzy siódemki.
Ojejku, ja trzymam mocno kciuki.
Drapeczka jest z numerem czternastym. Uratuje ona odcinek czy nie?
Mariusz, musisz wydobyć tutaj stąd siódemki.
No, dowolna liczba siódemek. A zaczynamy tak. Serce, safe i garniec.
Winogrono, pik i arbuz, koniczyna, bank i również arbuz.
Kurczę, co za zdrapki.
Oj, coś nie widać. Moneta, jabłko i złoto, diament, serce i banknot. A siódemki to gdzie?
Nie wiem.
Jabłko, pierścień i ananas. I lewą stronę kończymy.
Oni w ogóle nie drukują tutaj siódemek, wiesz?
Gwiazda, truskawka i walizka. No to lewa strona nic nie dała. Może w tej, może w tej prawej coś tu się uda. Truskaweczka, diament i złoto. Do tego cytryna, korona i monety. Coraz mniej szans. Cytryna, worek i korona.
Mhm.
Jeszcze cztery linie. Safe, garniec i banknot.
Kurczę.
Walizka, dzwon i ananas. No jeszcze dwie.
Nie wiem, po co ty tą zdrapkę kupowałeś.
Podkowa, gwiazda i winogrona.
Inny miałeś.
I ostatnie to worek, pomarańcza i podkowa.
<laughs> Tak ładnie dzisiaj.
No, to dzisiaj mamy wyśmienity wynik.
Tak, kochani.
Taki bardzo okrąglutki.
<laughs> Krótkie zero.
Tak, wszystkie zdrapeczki niestety okazały się puste.
Można tutaj tylko po prostu narysować sobie zero. Nie ma nic.
Tak, no tydzień rozpoczyna się, no widzicie sami, mało ciekawie.
Nieciekawie.
No ale miejmy nadzieję, że to się jeszcze troszeczkę coś rozwinie i w kolejnych odcinkach, no, coś zacznie może wpadać.
Musimy jakiś inny pomysł na te zdrapki, wiesz? Coś wymyśleć innego teraz.
No ale to już nie ma.
<laughs> Chociaż co nie wymyślimy, to i tak, albo coś jest, albo w ogóle nie ma. Ale trzeba próbować. Nie poddajemy się.
Dokładnie tak.
Nie? Także kochani, my Wam życzymy wspaniałego całego tygodnia, bo u nas dzisiaj było burzowo, deszczowo, okropnie, po prostu było okropnie. Gdańsk częściowo zalany, coś tam słyszałam. Także, żeby pogoda Wam dopisywała. No i zapraszamy Was na nasze kolejne odcineczki.
Zobaczymy się już niebawem.
Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się, pozdrawiamy, buziaki, pa!
Pa!